Bajka o Karolu, co z trybun wskoczył na tron. W Gdańsku, gdzie wiatr wieje z godnością, urodził się Karol, chłopak z sercem większym niż sektor ultras. Zamiast bawić się w piaskownicy, trenował okrzyki na stadionie. Nie był zwykłym kibolem, był takim, co znał historię klubu lepiej, niż nauczyciel historii znał Konstytucję 3 maja, det czasem zamienił rękawice bokserskie na książki. Został doktorem, dyrektorem, prezesem i bum! Prezydentem! Ale nie takim z telewizji, tylko takim, co na dożynkach całuje chleb, a w Brukseli mówi: Polska to nie przystawka, to danie główne. Jako prezydent był jak orzeł z tatuażu na łydce, dumny, czujny, nie do zdarcia. Bronił pamięci narodowej, wspierał rolników, a w debatach miał więcej ciętych ripost niż komentator sportowy po trzecim espresso. I choć nosił garnitur, w sercu wciąż miał barwy klubowe. Bo Karol to dowód, że można być kibicem, profesorem i prezydentem. I nie zgubić ani flagi, ani godności.